Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali w Bedwars cztery na cztery na cztery. Chodzi, jakby chłopaki są na tym, mm, na, y, są u siebie w domach, więc ja sam jestem na tym odcinku. Bo jutro oczywiście Wigilia, my razem będziemy na Wigilii. Ty, idealnie w ostatnim momencie dołączyłem. Więc cóż, jestem sam i z tego po prostu powiedziałem tak. Ty, to jest jeden dziewiętnaście, idealnie mapka. Siema. Nie wiem, co ty konkretnie robisz, ale nie mogę. Oni... Nie, oni jeszcze nie stoją. Dobra, to ja w takim razie już drewno kupię. Musimy zrobić jak najlepszą bazę. W ogóle ja już nagrywam to drugi raz, bo na początku mi to nie zadziałało. Jakby mi się nagrywanie urwało, nie wiadomo czemu. Więc cóż, dzięki chłopie za pomoc. Mogę teraz sobie pokupo-, kupić sobie te. O! Ale laga dostałem. Wy pewnie też macie lagi, przepraszam was bardzo za to, że na przykład są lagi. No dobra, niech będzie. W sumie to pewnie to samo prawie. Ale no nie, no nie wełnę, no idioci. Idiota, jeżeli stawia tą wełnę, nie? Nie stawia się wełny. Widzę, że chyba Devil David też bardziej woli stanąć na, na najwyższym poziomie obrony. Wraz ze mną będzie bronił. Mam nadzieję, że chociaż on potrafi walczyć, bo tak to będzie słabo. No widać, że chociaż ten myśli. Bo w tamtej grze na przykład miałem takich typów, że cała trójka jakby poza mną szła na resztę. O, zieloni, zieloni znowu są wyeliminowani yy, po raz pie- jako pierwsi zostaną znowu wyeliminowani. W tamtej grze też tak było. Cóż, czasami tak bywa. Już prawie, już prawie, już dobra. Yy, więc to jeszcze ała. Ała, teraz dostałem takiego mocniejszego laga.
Let's go! W ogóle dostałem mm, wcześniej... Yy, dostałem wcześniej powiadomienie, chyba go już nie mogę dostać w tej grze, yy, że, mm, że jak napisałem dwa na dwa, że dwa na no, ochronie, dwa, dwóch na ataku. Znowu w ogóle, dopiero teraz zauważyłem, że znowu jestem niebieski. W tamtej grze też byłem niebieski. No ale fart. To nie wiem, co oznacza to, ale to chyba czas, kiedy on zniknie, niestety. Dawaj, dawaj, dawaj. No smutne. Smutne życie golema na Bedwarsach. O! Co jest? Dwójka ich wleciała! Co? Yy. Dwójkę się gonią. Co jest? Co? X D! Co to miało być? Co to było? Co ci z... Nazwę, nazwę ten odcinek, co ci ludzie zrobili? Pilnuję teraz, czy jest czerwona kropka, bo jeżeli jest czerwona kropka, to oznacza, że oficjalnie działa, że O B S mi nie wywalił. No, kurde, chciałem zabić tego zielonego, wtedy mieli, to wtedy już czerwoni zostają wyeliminowani, żółci zostali wyeliminowani. Ty, zaraz, aha, no spoko, zaraz wygramy. X D. X D. No nie, jeden z naszych przypadł do próżni. My nawet, my prawie nic nie zrobiliśmy tym, a oni sami się wyeliminowali. No to fajnie. What the? Co to? Nieważne. Jeden na jeden. Pewnie będą teraz walczyć przeciwko sobie. Zejdź golemie, przepraszam cię bardzo, ale... Czerwony! Red!
No i dobrze, że powiedziałem, bo... Dobrze, że go zauważyłem, bo jakby... Myślałem, że oni się zaczną walić, ale to jednak zielony będzie tym ostatnim. To ten, który przyszedł. I, dobra, nie ma tego już czerwonego, dobra. Aha, to, czyli my mamy szansę największą, że wygramy. Jakby jeden sobie sam nie poradzi. Nie, dobra, to ja idę na niego. Nie, no dobra, żartuję. Ała! Dostałem laga. Nie, nie, już mi się nie chce dalej tego robić. Ja po prostu czekam. Ja napiszę he go. O, o, jest, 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 jest. O, co ten, co ten zielony? Co ten zielony odwalił? Dobra, wygramy. Jest, zwycięstwo! <laughs> Co oni odwalili? Przepraszam bardzo. Co oni odwalili? To było najszybsze zwycięstwo, jakie miałem w Bedwars. Czaicie, widzowie, czaicie. Ile ten film ma? No siedem minut, to to nie op- no to opłaca się zrobić kolejne. Ja cię sunę, co to było? Oni sobie tak po prostu wbiegli do naszej bazy, zaczęli się gonić, nie? Później zaczęli yy, przychodzić, no cóż, ja go nie załatwiłem. Ja, ja mam zero frag challenge normalnie. Ja wygrałem zero frag challenge jak w Fortnite raz. Nie? Tylko że tutaj akurat drużynowo miałem, a tam w to, wtedy w Fortnite nie miałem drużynowo. Więc no. Jeżeli ktoś zacznie mi pisać, że challenge mm, polega na tym y, no, specjalnym, to ja po prostu powiem, w ogóle coś mi się wyświetliło, jakieś okienko, e, to powiem mu, nie, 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 nie wolno, nie wolno. Po prostu tak powiedziałem, bo mi się chciało, okej? Więc, więc no, wywalę, jak ktoś tak powiedział. Jesteśmy teraz zieloni. Zieloni zawsze byli pierwsi. W wcześniejszych dwóch grach wyeliminowani. Nie pier... Nienawidzę tego uczucia, kiedy akurat się zbiera i idzie się już do łóżka, żeby je obudować, a gościu akurat... Gościu akurat yy, co... I jak ty to obudowujesz? Gościu! Czy ty, ty, czy ty chcesz, żebyśmy zbankrutowali? Bo chyba tak. Jesteś... Dobra, może nie wiem, chyba on nie żyje w Polsce, ale come on, inflacja jest i tak dużo. Na całym świecie. Więc nie... <laughs> Więc nawet, nawet w świecie Bedwarsów jest inflacja, więc, więc nie marnuj. Nie marnuj, bo nie warto, nie warto. No ale to, co oni...
Nie, dobra, już może nie będę cały czas tego powtarzał, bo... No, jakieś złoto dostałem. Jej. No teraz chyba nie mam takiego spoconego lobby, bo tamci byli mega spoceni, skoro... Tu, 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 biegli, załatwiali się nawzajem. My, my tam może coś tam zrobiliśmy. O, został wyrzucony za bycie A F K. Nie ma jednego żółtych. Let's go. Chociaż pewnie zaraz dołączę. Może poszedł y, jeść. Na przykład mama go zawołała na obiad. No ten oczywiście się kłócił, że nie może teraz przerwać gry, ale mama była od niego silniejsza i powiedziała, że jeżeli nie wyłączy, to, to wtedy dostanie karę na komputer na zawsze. Smutne to życie. Dobra, wracamy do rzeczywistości. Musimy yy, jak najlepiej. To jest gościa zbankrutujemy, bo oczywiście zrobił tak głupią bazę, że ja tak głupio zabudował łóżko, że co prawda, że nie jest to nawet równo i, i, mo, i gościu może na przykład łatwiej będzie mu z jednej strony dojść do łóżka, a z... O! Hi yellow. No and bye. What? What the fuck? No ja pier... Ja pier... Gówniarz. Tak byłem z niego. Gówniarz! Będzie teraz z tymi fireballami. Dlaczego ja zaraz zostaniesz fireballem w mordę? Zaraz... O, już myślałem, że to... Nara! <laughs> Po prostu Essa z nim była, nie? Miałem taką Essę, jak go załatwiałem. Essa, Essa. A w ogóle słyszeliście o, no, o no, młodzieżowym słowie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Nazywa się Ralph. Głosujcie na Ralph. I równie dobrze <laughs> mogła być to mikrofalówka, ale nie, głosujcie na Ralph. Wiecie czemu na Ralph? Bo Ralph jest spoko. Ralph, jakby co to Ralph oznacza w sumie bycie...
Ralph to jest takie powiedzenie na rozluźnienie atmosfery, coś takiego. Podczas wigilijnego stołu zaczynacie się kłócić na temat polityki i nagle mówisz Ralph i wszyscy czują taką chillera, nie? Takie słowo roku powinno istnieć. Jezu, Jezu, przestałem enchantowane, po prostu czułem się, jakby to był niebieski, nie? Czajcie? Czajcie? A nie, a czerwonów już prawie nie ma. Znowu się pocą ludzie, robią trrrt. Klikają w klawiaturę i się zabijają nawzajem. Teraz żółtych nie będzie i czerwonych. Zostanie tylko niebiescy do wyeliminowania. No, może jeszcze niebieskim zniszczą łóżko. Więc na razie jest Issa. Essa, Essa, Essa. No, może któryś z nich zaraz przyjdzie. Nie wiem. Została wyeliminowana. Żółci idą. Żółci idą. Yellow. Yellow. Yellow! Nie mam. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Eee... Oni idą na nas. Żółci na, na nas idą. Mamy problem. Że tak powiem. Czemu my mamy enchantowane? Jakby u nas te enchantowane wygląda jakby... Idioci. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. I zaraz niebiescy przyjdą po nich, nie? No już jeden, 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 jeden tutaj chyba jest. Yy, jeden żółty. All I want for Christmas. Dobra, może jednak nie będę tego śpiewać teraz na filmiku. Po prostu dojdę do żółtych. Mam nadzieję tylko, że mnie nie rzuci. Się nie strzaja. Tam jest żółty. Szybko, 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 szybko. Siema. Chyba nie ma firebola. O nie, ma, ma, ma. Ma! Kur... Kurde! Ale w sumie tak żyję. Brawo. Więc tak, yy, po pierwsze... O, o, widzę. Nie no, atakują nas z dwóch stron! Ja pier... Nie mam, nie mam surowców przecież. Jestem idiotą. Nie, ja, ja to idiota, nie.
Atakują nas z dwóch stron, nie? Mamy przekichane. Czajcie. Yy, istnieje coś takiego jak... Yy, nie wiem, czemu cały czas tu jakby... Mamy teraz przekichane, bo jakby teraz... W sumie nie wiem, po co to zrobiłem. Tylko zmarnowałem. Ale dobra. Sam mówiłem na początku, żebyśmy nie marnowali, a sam teraz zmarnowałem. No, czasami się zdarza, ale ten gościu po prostu budował jak na, jakby był w jakimś transie. Czemu? A, dobra, bo to jest oryginalne. Ło. Go up, go up. No, nie mur! Jaki mur? Pier. Mur. Mur nie, mur nie, mur nie, mur nie, mur nie, mur nie. I wiesz, że gość, wiesz gościu, że wystarczą dwa, trzy, jeden blok, żeby zrobić jakby mur? A, no ale dobra, idę do ciebie. Ale zaczekajcie, ja idę do nich. Ma ich teraz. Żółty. Do, dobra, żółtych już nie ma. Zostali tylko niebiescy. Jeżeli wygramy, to będzie to najlepszy odcinek ever. Ale i tak go nazwę. Yy, co ci, co ci goście zrobili? Gdzie są niebiescy? Tam są niebiescy, naprzeciwko. Ja pi- Ja cię są, no oni... A w ogóle czemu żółci są tam na przykład? Dziwnie, bo tam są niebiescy, a tam... A, bo to jest jakaś specjalna mapa, że to jest inaczej. Ej, jak nie, jak nie... Tutaj mam czarne, a jak podskoczę, to mam białe. Pow Minecraft. <clears throat> Niebiescy! Goni niebieskiego. Nie wiem po co mi. Dobra. <clears throat> To jest szczerze bardzo napocone. Czuję się napocenie. Za, mam jednego killa! Juhu! Wygrać prezenty.
Yy, zabroniona. Yy. To kto napisał? A! Nie mogę wiedzieć. Alarm. Gdzie jest niebieski? Tutaj. Stracono łóżko. Nie, pier. Ja pier. No ja. No cóż, tak się, tak to bywa. Dziękujemy. Do widzenia. No. Yy, to wszystko na dzisiaj. Zostawcie łapę w górę, jeżeli film wam się spodobał. Zasubskrybujcie kanał. No i cześć!